To już wcześniej było zakończone, no i wracamy. To wszystko zostawiłem, tak ma być. No teraz wygląda to zdecydowanie lepiej. Wzmocniliśmy się, tak realnie. Obronę mamy pięć tysięcy, więcej niż najemnik. Do Leon Strange'a dostać, super. Głowa Gorgony. Teraz wszystko mam na hita, no teraz tak naprawdę sobie nie mogę tu nie poradzić. Jedziemy. Paski na numerki. Żeby szybko tu klikać życie i inne rzeczy. Żeby cały czas był max. Bez wzmocnienia by chyba się nie udało. Dobra, Balance Axe, Morning Star. I wracamy. Życie, życie. Jak oni sobie nie mogą z tym poradzić, to ja nie wiem. Numerki, jedziemy. Bonusy dostaliśmy. No nie, wracamy, wracamy. Nie to ma być tylko jedyneczka. Próbujemy. Tutaj jakoś wystać w tym. No, nie było łatwo. Ale nasi padli, więc trzeba podnieść. Dobra, jedziemy. Numerki są, więc dajemy. Numerki nas powinny uratować. To jest oczywiście mała lokacja, nie taka większa jak poprzednia. Tylko jak zwykła, dobra. Na hardcore bym tu nie grał, bo to dopiero pierwszy poziom trudności. Czyli tak. Yy... No i dobra, miksturki są z życiem. I pełnego wzmocnienia także. Więc tu nam są prawie że niezbędne. Boję się bossa, który tu będzie. Może być naprawdę yy, fantastycznie dobry. Rozwaliliśmy wszystko.
Miksturki są nam potrzebne. Dobra, więcej na razie nie można. No tu są jakieś schody, fajnie. To nie podoba mi się przeskok między jedną lokacją a drugą. Wtedy od razu padamy, bo jesteśmy przyzwyczajeni do słabych przeciwników, a tu są mocni. Nie, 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 nie. No kurczę, nie zdążyłem. No oczywiście. A miksturkę pełnego wzmocnienia użyłem. To jest prawdziwy hardcore. Dobra, jeszcze raz. Pełnimy te miksturki. Tu mi coś wypadło takiego i takiego. To się pozbędziemy przy pierwszej lepszej okazji. Jeszcze raz portal. Wywalamy. Wywalamy rzeczy zbędne. Znowu coś podniosłem. A zaraz, co to było? Było jakieś ładne. No, ładna broń. Jeszcze raz kolejny podchód. Teraz może będziemy bezpiecznie, że będziemy wracać. A najemnika nie ma. Jak to bez najemnika można? On tu jest głównym damage'em mojej drużyny. I wracamy, numerki, numerki, jedziemy. Silni są, jak widać. Uciekamy, uciekamy. Zaraz powrócimy. Po krótkiej przerwie. Radzą sobie czy jak? Przynajmniej nie padają. Dobra, coś tu się dzieje, na razie żyję. Cofamy się, cofamy. Zbieramy miksturki, teraz dopiero jedziemy. Najpierw te szkielety, później inne. Pyk, pyk, pyk. O, tu coś może być. Uciekamy. Uciekamy, uciekamy jeszcze raz. Trzeba coś z życiem zrobić. Dobra, wracamy. Mały, e, naszych jest mało, ale trudno. War Scepter.
No, na razie coś robimy. Przynajmniej złoto wypadło. Claymore lepszy czy gorszy? trzynaście, słaby. Sceptor, czyli berło. No to ruszamy teraz tutaj, musimy to dobić. Mamy miksturki różne. Powiedzmy, że to już. Bojowa laska, ta. No i dobra, udało nam się jakoś. Zwycięstwo. Czekajcie. No to szafir. Myślałem, że jakaś runa. To by mi się przydało. Potrafi być trudno, jak widać. No, parada krzyków. No i wracamy. Przeszliśmy jakoś tam. Elite Zone, czyli taka trudna strefa. Dla elity samej. Proszę ja was. No i dobra, ładnie idzie. Mam nadzieję, że całą mapę już przeszliśmy. Idziemy dalej. Tu. Tak naprawdę jeszcze było trzeba Nihlathaka zrobić, ale najpierw tutaj. Zatrzymamy się na drodze starożytnych. Wtedy go zrobimy. No zdecydowanie łatwiej. Jak widzicie. To tak jak trochę na Hamachi, tylko trudniej i z innymi umiejętnościami. Już same doskonałe rzeczy lecą, więc jak chcemy, to w każdej chwili sobie możemy brać. No, rada jest. Ale bez hydr, tylko z tymi zabójczymi laserami. Fashion, ostrze. Jak to się stało? Że tu cały klan nagle powstał? Wcześniej wszystkich... Ring, myślałem, że Luna. Yy, trzysta, trzysta osiemdziesiąt. A zaraz, najpierw ich pokonamy. Najemniku, trzysta osiemdziesiąt hełm. Bierzesz na pewno. Ostrze słabe. Najemnik lepszy. I tu oczywiście też wzdłuż jak wcześniej.
Prasset Sword, no tu nieźle powstali. Przynajmniej dużo expa będzie, zaraz poziom zdobędziemy. Oby tu nie było ograniczenie levela do dziewięćdziesięciu dziewięciu, bo nic byśmy nie zrobili. Nie wymaksowalibyśmy umiejętności na dziewięćdziesiąty, a one przecież są. Level zdobyty, hura! Starożytni się cieszą. Coś się tu dzieje. A tu ta rada wali. Tymi swoimi atakami przyzywa przy okazji. Bent Maiden Spear. I Brasted Sword, dobra. Trzy sloty do dwudziestu trzydziestu dwóch. Tu mamy ile? Trzy slotowców. To akurat nie mamy. Na razie wrzucimy, później się będę męczył. To co mamy, to wyrzucamy. No i dobra, tyle zostało. Teraz te miksturki, bo innych nie mamy. Amulet, amulet, amulet. Nie amulet, tylko aspis. Co to może być aspis? Pewnie jakaś ni nispisa. Bo A to jako przeczenie. O, punkt nawigacyjny już mamy, super. To też taka lokacja będzie z tym portalem. Yy, może będzie się nazywała... Wiecie, jak można się nazywać? Czeluść, powiedzmy czeluść. No ładnie, ładnie. Tymi atakami swoim walą to jest akurat słabe. Kolejny aspis. A bo to tarcza to cały czas, dobra. To ten sam, co wyrzuciłem. Skupiłem się na spisie i mówię, o tarcza, to fajna może być, a to to samo, więc... Fajne rzeczy mogą wypadać z czaszek i czyneli. I kamieni, to znaczy. O, asistancji. Balance X. Zbalansowany topór do dorzucania musi być zbalansowany. To samo się rozumie. No z jednego powstają inni.
Zwiększona szybkość, jak widzicie. Jakiś tu boss będzie? Usłyszałem jak, jakąś y, apostrofę bezpośrednio do mnie. Więc mogę sądzić, że tu jakiś boss będzie. Ja tu się muszę wbić i rozgonić towarzystwo. I miksturki życia sobie wziąć. Może... Może to tak będzie lepiej. Gothic Plate, tak coś myślałem, że żółta mi wypadnie. Oczywiście pewnie jej nie założę. Dwuslotowca, dwuslotowiec lepszy niż ten. To jest czteroslotowiec, gdzie dwuslotowiec mój? Tu jest dwuslotowiec. Wyrzucamy. tysiąc czterysta plus cztery gniazda i Lightning Resist nawet ładny. Zdecydowanie najemnik by musiał ją zmienić. A ja jeszcze ten do rzucania wywalę. No najemnikowi ładnie idzie. Ta rada jest ciężka. Poczekajcie. Dobra, już są. Yy, ja jakiś ten wziąłem, mieczyk. Co? Gothic Plate, a ja myślałem, że Optic Plate i tak myślę, o. Co to wypadło? Ej, czekajcie, czekajcie. To jest lepsze. Ale dobra, mam legendy, to tych tu nie będę ekwipował, bo legendy też są z gniazdami. O, tu mamy, powiedzmy, że czeluść. Infernal Pit, no tak, czeluść. Taka piekielna dziura. To właśnie o to chodzi, że tu takiego coś jest. Co ja wziąłem? Taki mieczyk, taką tarczę. A level zdobyliśmy. A ja nie, nie zareagowałem odpowiednio, żeby rozdysponować punkty.
Mamy przeciwników, więcej koników, więc można ich wszystkich pokonać. Balance Knife, o, nóż do rzucania teraz. Skull Clan, to on ożywia. No i tu możemy wejść. Już nawet ładna kusza pod względem obrażeń. Jabłuszko sobie weźmiemy. Rozdysponujemy punkty. Teraz tu i jedziemy. Rączki na numerki. I próbujemy przeżyć. Dużo życia mają. Hello, hello. No nie, bo oni mają spadające coś, co mnie niefajnie rani. I goki jeszcze się pojawiają do tego. Warhammer. Bo same goki to akurat nie ma problemu. No nie. No widzicie? To jest trudne bez wbrew pozorom. Kolor życia najemnika się zmienił. Ja nie wiem, ile ma życia. Jest to po prostu niewidoczne. Trzeba uważać, dobra. Powiem wam, że tu będzie trudno. Szczerze mówiąc, czterdzieści pięć ładny, ale dla nas nie. Dobra, same goki to jeszcze. Jak coś mi innego dadzą, to będzie ciężko. Sami szamani są silni pod względem życia, ale... Uciekamy stąd, bo jak to jest, to nie można być, bo wiadomo co będzie. Niech to przejdzie, to wtedy wchodzimy. Dobra, jest szaman. Dobra, trzeba brać miksturki. A to moje wieże. Dobra, udało się, udało się jakoś. No ale jest naprawdę trudno.
Jak się skumulują te czary, to będzie nieprzyjemnie. A właśnie, wyczekałem moment dobry, żeby tam nie wchodzić. Shield, lat Shakaja i jedziemy. Teraz uciekamy. Y. Nie zdążyłem jakim cudem. No dobra, próbujemy dalej. Nie poddamy się. A widzicie, że nawet na normalu jest trudno. No, idziemy po najemnika oczywiście. Dobrze, że postawiłem portal. Przynajmniej nie musimy tak iść
Tak?
daleko. Możemy nawet tu wyrzucić. Może nie będzie świetnika tysiąc. Teraz jedziemy. Jedziemy dalej. Może nam jakoś pójdzie. Mam nadzieję. Powoli, powoli. Ciekawe, jak w klatkach będzie z wybuchu zwłok nas lał. Uciekam oczywiście. Od tego, że mnie nie zlali. No i tu dwie miksturki z życiem, dobra. Dobra, tu akurat nic takiego nie było. O, mag Wizerei. A właściwie czarny. Cofam się, żeby nie było. Uciekam oczywiście. I życie. Zaraz wrócimy z powrotem. Trzeba wrócić. Ale mi życie spada. Dobra. Dobra, są. Ja bym tu poz-, pozbierał itemy, tylko najpierw musimy ich pokonać. Bo się nie uda.
Cofamy się, jakby to znowu było. Crystal Sword. I życie. Miecz kryształowy jakiś słaby. To jeszcze raz na numerkach. Pięknie. Tylko kościany hełm może być ciekawy. czterysta. No dla najemnika będzie ciekawy. Trzeba się wzmacniać. Jedziemy jeszcze raz. O, nie było coś tego ataku, tu jest teraz. I ruszamy dalej. Cofamy się. Teraz znowu i wracamy, wracamy. Mm. No ja nie mogę. Za trudne to jest. Nie wiem, kto to może przejść. Nie mamy mikstur. Tyle, że trzeba kupić po prostu. Teraz dostaliśmy. Troszkę one kosztują niestety.
Miłego dnia.
Nie bierzemy najemnika, podnosimy ich. Widzicie, nawet mimo zachowania ostrożności jest trudno. Jak na normalie jest tak trudno, Nightmare chyba do takich stref nie będziemy wchodzić. Chociaż nie wiem. Może się odważymy. Oczywiście z kontrolem będzie szybciej. Ale musi się niestety ładować. Uciekamy oczywiście. E, no bez jaj. Przecież ja nie wiem, jakim cudem uciekałem i, i coś mi się zrobiło. No i znowu to samo. Nie wiem, jakim cudem. A, jaka lipa. To się nie da nic zrobić, jak widać. Uciekanie nic nie daje, stanie nic nie daje. To trzeba by tam nie wchodzić, ale po coś to jest? Po coś to jest, żeby tam wchodzić i coś dostać. Więc ja chcę. Ja chcę to zrobić i tak będzie.